Ile pan za niego chce? Zobaczymy. Wie pan co, ja go, ja go, ja możemy zrobić tak, że ja go po prostu postawię na szufli i, i ja panu oddam dwa takie. Ja już wcześniej takie rzeczy robiłem. Jestem Saju. Łysy z szufli.
Także tego. Co mogę powiedzieć?
Case Drop kropka E U. Najlepszy drop w sieci. Wygrywaj skiny w giveawayach. Mnóstwo skrzynek, super drop. Sprawdź pierwszy link w opisie i otwórz darmową skrzynkę. Najkorzystniejszy drop na rynku. Odbieraj daily bonus nawet sto złotych dziennie. Błyskawiczne wypłaty skinów do piętnastu sekund. Case Drop kropka E U. Otwieraj skrzynki za P S C, Blik, S M S, przelew. Link w opisie. Polecam.
Jest na mnie! Pomocy, panowie!
Ty jesteś sam. No to jest typo.
Co się stało?
Nie no kurwa!
Poprawiłeś mi humor chociaż, no.
Nie, dlaczego ta gra mnie tak oszukuje?
Dziękuję, Izak, dziękuję.
Ja pierniczę.
Co?
Na rowerze.
O kurwa.
O cholera. Ale klapki ma dojebane. To bardziej... To te co ten, morze rozstąpiły. Mojżesz!
Siema.
Nie, ja się zdążyłem obrócić.
Nie no, ale wcześniej. Że minęliście, minęliście.
Patrz to teraz. Gdzieś?
Nie no, powiem ci, że szok. Sądziłem, że będę grał z takim dobrym graczem.
<laughs>
Wow.
Uczcie się na błędach. Porażka może was wiele nauczyć.
Kolejny powalony.
Gdzie? W środku? Na, na dachu?
Na dachu. On nie żyje już. A tu jest jeszcze jeden u mnie. Wjechał mi... Co? On wstał! Jak? Przecież on nie żył! Strzeliłem do niego, on nie dostał hita. Co jest?
Gala paka chyba.
Tak, nie, A W P, A W P jest.
Brawo, Paweł.
Paweł. Tak, mi tak galą nie przejdą nigdy, nie? To jest kurwa, wiesz, wytrenowane.
Nadlatuje chmura gazu.
Wow, <laughs> dostał straka!
Yes.
Jaki hedzik.
Mam tu coś.
Jeszcze jest
Ale wyrwał, to już nie ma traka, ziomek. Gonimy go?
No ta, dawajcie, wsiadajcie szybko, pościg.
Dajesz. O!
Dostał bombę.
Shot, please. Teraz spierdzielamy do strefy. Czekaj, co, co to jest? Nalot. Gdzie on był?
Kup mnie, kup mnie, szybko, kup mnie! Sklepik macie obok.
Gdzie jest ten sklep w ogóle?
Kupuję cię, kupuję cię.
Tu Feniks trzy, zrozumiano. Nalot w drodze.
Nie zdążyłem!
Co? Zabiłem!
Podnieś mnie!
Nie podnieś!
Fioletowych fokusujcie.
To teraz.
Przypominam Różowi, że Pework...
Co, co jest?
Kurwa, zemsta ma być.
Czy nie jadłeś nigdy rosołu Paulinki?
Ej, myślisz, że zabiję gościa, który jedzie ciężarówką na A...
Ja nie wiem, ja rozmawiam z dupą w nocy chyba, no. Czy ty mnie słyszysz, Lechu? Halo?
Uważaj, niedługo Szykuj się do walki, kolej na ciebie.
Co jest?
Gówno.
Jeśli tu wygrasz, to wrócisz do służby na froncie.
No i pompa.
Jeśli przegrasz, to pożegnasz się z misją.
Halo?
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 Najwyższa pora, żołnierzu.
Odbiór. Co z tam?
Ciocia.
No gułak masz.
Mocno oberwali.
No mam gułak, to prawda.
Wracasz do służby.
Zmieniam pozycję.
Jadłeś kiedyś rosół z Paulinki?
Nie. Powtórz.
Czy jadłeś kiedyś rosół z Paulinki? Z Paulinki?
Z Paulinki nie jadłem nigdy.
Kurde, są goście te.
A co zamierzasz zrobić, czy co?
Co?
No mam dać ci ciszej? Halo.
No, musisz ciszej.
Halo.
Spróbujmy, daj głośniej.
Dobra.
Nie, no. O, o, o,
Jeszcze troszkę, jeszcze!
Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Już nie ma, już
Dawaj na pełną, dawaj!
Teraz jest idealnie. Kozak. Kozak, kozak.
Tak, zostaw, zostaw, tak. Idealnie, no, no, dobrze. Za cicho trochę, za cicho.
Dobrze, teraz jest git, teraz
Nie no, za cicho.
Teraz jest git.
Nie, ja słyszę wszystko. Dobrze, no.
Teraz jest zajebiście, o teraz chujowo. Nie, teraz słabo.
Git. Nie, teraz to...
Nie. O, teraz, teraz git. Teraz git.
Perfekto! Jest fantastisch, kurwa.
Dobra. Tak, teraz jest, teraz jest zajebiście. Jeszcze po...
O, dochodzę, dochodzę.
Raz, dwa,
O, szybko.
Ma piłkę, co z tego wyniknie? Marcos Acuna! Nie ma bramki.
Ja pierwszy! Ha!
Jesteś ostatnią żywą duszą. Do roboty.
Kurde. Co?
Wroga drużyna, bądźcie.
No i nie żyje.
Dziś oberwaliśmy, ale jeszcze wyrównamy rachunek.
Nie wierzę w to. Nie wierzę, co mi zrobili. Przyjechali na zrzuty i mi przyjechali te.
No. No. Jurka będzie musiała robić mi za maj dzisiaj.
Co?
Ale ona jest niepełnoletnia.
Mnie to nie przeszkadza.
Ale
<laughs>
Co tak kąsasz tym kurwa tejzerkiem?
Bawię się, dostałem, to się bawię, słuchaj.
<laughs>
Napierdalam tutaj cywili.
Tylko opony nie pierdolnie, bo będzie lipa.
No, bo będzie lipa.
O kurwa! Ale jaja.
Co nie?
Cię pierdolne.
Serio?
No, pociągi jeżdżą.
Co jeżdżą?
E kurwa!
O, o! Ja pierdolę! Zesrałem się!
O skurwysyn.
Ja pierdolę, jak się przestraszyłem, ty stop.
Dobrze, lewe tory wybrałem.
Od kiedy pociąg?